Pierwszego Polskiego Radia. Ja przeglądałem SMS od Państwa i patrzyłem, co przyszło pod 71 151, czyli kto z Państwa najlepiej odpowiedział na pytanie, co było na tym pierwszym kapselku. Ps, otwieramy, wiadomo. Sok albo nektar, albo napój i tam na tych kapslach coś jest napisane. Skojarzenie z Tymbarkiem jednoznaczne. To był rok 1996. Pan Marcin napisał z Nowego Sącza. Panie redaktorze, tam było napisane uszy do góry z wykrzyknikiem. Panie Marcinie, zrewanżuję się za ten SMS naszym konikiem. Konikiem polskim, maskotką Lata z Radiem 2023. A teraz już ponad 1000 tych kapselków ludzie kolekcjonują, zbierają i tak dalej. O tym sobie też porozmawiamy, ale za chwilę strażacy naszej audycji, a potem uwaga, żeglarskie szanty. Tutaj w górach? No tak, czasami tak jest. To jest Lato z Radiem, tu wszystko się może wydarzyć. Gram, zapraszam. Maciek Walecki, nasz reporter, gdzieś tam daleko, daleko na placu, gdzie buduje się nasza scena.
Dzień dobry.
Maćku, co tam się dzieje?
A ja wszedłem na naszą mniejszą scenę, gdzie już za chwilę będą lekcje tańca z naszym trenerem tańca Marcinem Koneckim i już wiem, że najpierw hip-hop. Ja nie wiem, jak to się tańczy, dlatego będę się przyglądał. No, rozglądam się wokoło, tu się dzieje naprawdę sporo. Kolejne atrakcje się budują, wiele już stoi. Tak samo na scenie, co chwilę jakieś próby. Atmosfera iście piknikowa.
Czy koniki przygotowane?
Pewnie.
Bo to jest najważniejsze pytanie, które zadaje bardzo wiele osób. Czy macie samochód pełen tych koników, maskotek i czy one tam są i od którego momentu będą rozdawane? Czyli za chwilę lekcje tańca, tak?
Tak jest.
A potem pierwsze konkursy. Maciek Walecki, proszę Państwa, także to jest osoba, która będzie tutaj dla Państwa przez cały dzień, tak samo jak wczoraj z Niepołomic, dzisiaj z Tymbarku, relacjonować to, co dzieje się tutaj na naszym placu. A koło mnie, no właśnie, była orkiestra strażacka, to musi być i szef tych strażaków, Tomasz Kaptur, naczelnik jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Tymbarku. Dzień dobry, panie Tomaszu.
Witam serdecznie.
Który to rok już istnienia? Ile to lat tak tam wam stuknęło?
No tak, 145 w tym roku, 1878 to data założenia naszej straży. Lata historii wielu wspaniałych ludzi, aż do dnia dzisiejszego, gdzie dysponujemy pięknym budynkiem, czterema wspaniałymi samochodami, dwoma ratowniczo-gaśniczymi typowo, jednym ratowniczym, jednym takim terenowym, który sprawdza się super w naszych tutaj górkach, Beskidach.
Mhm. 145 lat Ochotniczej Straży Pożarnej w Tymbarku. Jak wy to robicie, że ciągle macie nowych ludzi, że ciągle macie chętnych, że tak jak nawet w tej orkiestrze też rozmawialiśmy sobie, że są młodzi. W innych miastach nie, to kiedyś to tam się garnęli, teraz to już nie przychodzą. U was są. Gdzie jest ta tajemnica, sekret tego?
Szczerze mówiąc, ciężko powiedzieć. Nie jest łatwo. Nie jest łatwo, ponieważ obecnie młodzież ma wiele, wiele innych atrakcji, przede wszystkim te nasze niewdzięczne urządzenia, smartfony i nie każdy garnie się do straży, ale dzięki temu, że Że jednak prowadzimy drużyny młodzieżowe. U nas aktualnie jest pięknie reaktywowana drużyna młodzieżowa w tamtym roku.
Mhm.
Już mamy 20 członków, no i musimy starać się.
W jakim wieku? To znaczy od jakiego wieku można przyjść?
Tak, można przyjść generalnie od 12 lat. Od 12 do 18 to jest ta drużyna młodzieżowa, no i potem jeżeli ktoś, że tak powiem, podłapie tego bakcyla strażackiego, może skończyć odpowiednie kursy i zostać czynnym strażakiem, uzyskać uprawnienia, żeby uczestniczyć w zdarzeniach.
Aha. Ale to jak jest taki dwunastolatek, to od razu dopytam, to przychodzi z rodzicami, że rodzice przyprowadzają, mówią do pana, panie naczelniku, mamy tu taki młody brzdąc, ale on by chciał, bo jemu się podoba, wie pan, kask, wóz bojowy. Czy pan go poduczy trochę? Czy go poduczycie?
Tak, oczywiście, oczywiście. Muszą być, oczywiście to są to dzieci, tak? Muszą być zgody rodziców i tak dalej, ale dzięki temu, że mamy wspaniałych tutaj, mój kolega zastępca się zajmuje właśnie drużyną młodzieżową, prowadzi im świetne zajęcia, uczymy ich właśnie tego naszego fachu strażackiego, organizujemy różnego rodzaju wyjazdy, imprezy i po prostu dzięki temu ta młodzież jakby ma jakieś zajęcie, przy okazji uczy się wielu wspaniałych rzeczy, udzielania pomocy medycznej.
Aha.
I naprawdę może to niejednokrotnie wykorzystać nawet w takim życiu jeszcze przed tą dorosłością.
No, myślę, że to jest w ogóle najważniejsza nauka, jaką się wynosi z takiego miejsca. Pierwsza pomoc i to, że działam, że kiedy coś się dzieje, nie stoję z boku, nie gapię się, nie przyglądam, nie daj Boże, nie filmuję sobie smartfonem, bo wow, coś fajnego u nas w okolicy, zobaczcie, tylko pomagam i reaguję.
Tak, dokładnie, szczególnie zwracamy na to uwagę, zresztą no, spotykamy się z tym na co dzień w naszych wielu akcjach ratowniczo-gaśniczych, gdzie ludzie zamiast udzielić pomocy, no to stoją z telefonami, tak, dlatego też zawsze uczulamy na wszelkiego rodzaju szkoleniach.
I kręcą.
Jeżeli udzielamy pomocy, prosimy kogoś, żeby wezwał pomoc, tak? A niejednokrotnie krzykniemy, wezwijcie pomoc, każdy popatrzy po sobie, nikt nie wezmie.
Mhm.
Dlatego zawsze na szkoleniach uczulamy. Proszę, wskazuję konkretną osobę, ty, weź numer, pan, wybiera pan 112, mówi, jaka jest sytuacja na miejscu, że reanimujemy, że udzielamy pomocy i tak dalej.
Pan dzwoni, pani dzwoni, tak?
To są bardzo ważne rzeczy, bardzo proste, ale szczególnie dzieci albo młodzież świetnie je przyswajają w stosunku do dorosłych.
Mhm. Tomasz Kaptur, naczelnik Ochotniczej Straży Pożarnej w Tymbarku, 145 lat. Gratulacje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A za chwilę szampan.